To jest koszer.
No właśnie, to ale wiesz, że to jest
Kowalski.
Kowalski. Ojej, ojej.
Halo, nie też nagrywaj! A nie!
Nie cały, bo tylko połowę.
Halo, halo, Hubert, mnie też nagrywaj. Nie uśmiechaj się, szczerbaty.
Dawaj! Dawaj! Martin, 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 Martin!
Wszystko to jest dokument będzie.
Martin, Martin, Robert na moje zęby! Martin na moje zęby!
Jak nie masz. Jak mam ci zęby filmować, jak ich nie masz?
Chcę iść do basenu. Mama mu kółko kupiła, a go nikt nie wrzucił. Ojciec wszedł do basenu i nikt go nie... nie
Tak, mama wejdzie, wejdzie.
Uwaga, bo może być
Nie, Kuba! Nie chlap, nie chlap. Kuba nie chlap. Kuba nie chlap.
Nie chlap teraz.
Teraz ci się
Ale zobacz, jak on pieje. Ale wiesz, jak on siedział w wodzie w kole tam.
Koło ma.
On ma swoje koło, a jak się bawi.
Że on się denerwował, że rączkę
A ty!
Ja
A ty! A ty!
A spodenki mam.
A ty!
Co zamoczył?
A może go włożyć?
Bartek, chodź na rekina! Chodź na rekina!
Włożyć do koła, bo on ma koło specjalne.
Nie, tutaj.
On tak lubi wodę.